Uplink established. You are listening to Hed Kandi. Hed Kandi. Feel the music.
Dzień dobry, witajcie, z tej strony KGrid i dzisiaj pierwsze testy na YouTubie, pierwsze testy płynności Chrząszczyrzewoszyckiego Węzła Kolejowego. Dobra, nie ma co przedłużać, mamy impulsa, <clears throat> trzeba jechać. Jedziemy ze stacji Gończyce do posterunku odstępowego Stepany Piotrkowskie. Swoją drogą nie widzę prędkości. Dobra, no. Trudno, trzeba było być. Nie mam naprawdę zielonego pojęcia, jak to będzie działać. Jak działają przechyłki, to jest taki naprawdę mega pierwszy test. Jedziemy trochę na okrągło. Zrozumiecie za moment, dlaczego tu mamy łącznicę w Gończycach. No tak, tutaj delikatnie przycina, ma prawo. Nie powiem, jadę chyba na maksymalnych ustawieniach. Tylko z małym rysowaniem. A druga kwestia, tak jak już ktoś kiedyś pytał, nie, nie posiadam komputera z NASA. To jest Pentium i piątka, która ma chyba 10 lat.
Remember when we used to talk for hours?
16 giga RAMu i 6 giga na GeForce 1660 w grafice.
It didn't matter what time it was, we didn't care. We were just on the phone.
Po prawej mamy zakład naprawy taboru, tak to nazwałem, ale w sumie może być to lokomotywownia w Gończycach.
Remember when you used to hold my hand? You didn't care if anybody saw, just you and me. We were just so in love.
Jesteśmy na dość dużym zoomie w kabinie, tak dlatego też
But now we're strangers, yeah. And now I'm missing you.
przechyłki są dość znaczne.
And now I'm missing you. And now I'm missing you. Yeah. And now I'm missing you.
Tutaj zaczyna się już szlak taki prawilny linii numer 19. Zmieniamy tor na tor numer 1. Teraz jechaliśmy dwójeczką. Na górze taki, nazwijmy to, szybki wylot na Pato CMK.
And now I'm missing you.
I posterunek odgałęźny C-bary.
Remember when you used to read my mind? I didn't have to say a word. You said it first before it came out of my mouth. Remember when you used to stroke my hair when I was stressing out? You used to say everything will be okay and calm me right down. Yeah. And now I'm missing you.
No i co, dzida do sety. Pociąg przyspieszony nie zatrzymuje się na wszystkich przystankach. Następne przystanki to Gończyce C-bary.
And now I'm missing you.
Moi drodzy, nie wszystkie segmenty jeszcze po boku będą ukończone.
And now I'm missing you.
To zobaczycie za pewien moment. No i odtąd już seteczka. Tutaj Gończyce C-bary.
And now I'm missing you. And now I'm missing you.
I tutaj, moi drodzy, to co ostatnio pisałem na którejś grupie screenowej, proszę już nie mówić, że KGrid robi płaskie mapy bez łuków.
And now I'm missing you.
O, i jeszcze z tych próśb to serdecznie zapraszam na tranzmaps.pl. Kto jeszcze nie był, nie widział, wbijajcie na Discorda.
And now I'm missing you.
Czytajcie nasze wpisy, tak jak już wcześniej mówiłem, TrainzMaps będzie miał taką formę trochę vlogową, trochę downloadową, trochę takich ala rozkmin życiowych o Trainzie. Dziękujemy za pozytywny odbiór i miłe komentarze, naprawdę nas to motywuje.
And now I'm missing you.
Jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie na OBS-ie, bo jak na razie, <clears throat> jak na detal, który tutaj jest ukryty, no to muszę przyznać, że jestem pozytywnie zaskoczony płynnością. Na OBS-ie na pewno będzie trochę cięcia, ale wygląda to płynnie, jak na 19, naprawdę trzeba przyznać, że
It's bad bitch o'clock, yeah, it's thick 30.
pewne jest jedno, Turefixy, tak jak mówiłem, są o wiele płynniejsze.
I've been through a lot, but I'm still flirty. Is everybody back up in the building?
A, i tutaj pewna uwaga co do ostatniego odcinka, gdzie mówiłem coś tam o Turfixach, a dokładnie o klaterach.
It's been a minute, tell me how you feeling. 'Cause I'm about to get into my feelings. How you feeling? How you feel right now?
Moi drodzy, jeżeli macie taką sytuację, że stawiacie nowy segment i dookoła segmentu i na segmencie rysuje wam się full opcja, czy to Turefixów, czy klaterów, ważne, żeby wartość domyślna była na 0.
Be distressed, yeah.
U mnie w klaterach była na 1, to błąd, który wyłapaliśmy. Dlatego na nowych segmentach wszędzie mi się rysowało, a tak być nie powinno. Także wartość domyślna na 0 i wtedy, jak sama nazwa wskazuje, domyślnie nie będzie to generowane. No dobra, zbliżyliśmy się powoli do Plebanu Zbyszkowski. Tutaj też jest delikatnie do górę. O, i mówiłem o brakującym segmencie po lewej stronie. Możecie sobie na ten segment spojrzeć.
In a minute, I'ma need a sentimental man or woman to pump me up.
Będziemy się starać, będę się starać tą mapę robić jak najbardziej interaktywną.
Feeling fussy, walking in my Balenciaga, trying to be a lust. 'Cause I give a fuck way too much.
Akurat tutaj jeszcze nie ma interaktywnego peronu.
I'ma need like 2 shots in my cup. Wanna get up, wanna get down.
Ze względu na mały problem, trzeba szukać innych peronów, gdyż te, które użyłem, powodują... O, super się zatrzymałem, prawda? Powodują resetowanie się ustawień w trybie kabinowym. Dobra, podciągniemy. Tak, ja buduję mapy, ja nie jeżdżę. Tak więc możecie mieć śmiecha. Jezu, jak to... No i cóż ja mogę powiedzieć? No to okej. Dzięki wam bardzo. Mam nadzieję, że płynność była ok. No może jeszcze drzwi otworzymy, skoro mapę otworzymy tyle. Drzwi prawem otwarte.
Trzymajcie się, pozdrawiam. Wpadajcie na TrainzMaps.pl, o donatach chyba nie trzeba mówić. Trzymajcie się, na razie, cześć.